Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bardzo pomaga nam się to rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy 50, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 57 zł. Może być taki sam jak mój i jeśli nie trafimy, wraca do nas 50 zł, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Lecimy dalej z naszym dubelkiem, kolejnym dubelkiem. Ostatnio fajnie plusowaliśmy na e-sporcie oraz na żużlu, ale dzisiaj gramy również e-sport i do tego tenis. Zobaczcie więc, co przygotowaliśmy. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Rapidem Wiedeń i Spartą Praga. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny 20:30, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy dubla. W pierwszym meczu stawiamy na to, że w tenisowym starciu podczas turnieju w Gdyni Nuria Parrizas Diaz ogra Magdalenę Fręch. Hiszpanka wydaje się być znacznie bardziej kompletną zawodniczką aniżeli Polka. W pierwszej rundzie turnieju Magdzie Fręch trafiła się najtrudniejsza możliwa rywalka i ciężko jej będzie się przebić. Parrizas Diaz słynie z cierpliwości, przedłużania wymian i dobrej celności. Im mecz będzie dłuższy, tym szanse Polki będą spadać i naszym zdaniem Hiszpanka ten mecz bierze. Drugie starcie to e-sport i pojedynek dwóch akademii, Astralis i Big. My wyżej oceniamy tych drugich, którzy dopiero co w bardzo dobrym stylu ograli juniorów Navi, pokazując zgranie i dobrą grę. Astralis z kolei musieli uznać wyższość Furii i zgodnie z oczekiwaniami prezentują dość słaby poziom. Big powinno skorzystać z okazji i wygrać kolejny mecz. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, tak jak zawsze mówię, bardzo nam to pomaga. Również możecie skorzystać z fajnej promocji w Betclic i bardzo do tego zachęcam. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.